Włączam nagrywanie. Dzień dobry, jestem Pan Kawia, ze mną jest Meser.
Dzień dobry.
Uuu, dostałam kimono.
Ju.
Lecimy teraz na ruiny, przekraftować tulecyt, na korony tulecytowe, żeby być gotowym już na Celestial Championa oraz na świniołaka. Tutaj koło Królowej Pszczół musimy lecieć.
Tak.
Standardowo.
Idziemy przemycać kontrabandę do ruin.
Tak. O, ja też miałam taki plan. <laughs> Żeby tutaj trochę kwiatków pozbierać.
<laughs> Zajumałem tylko prawie stak. Dobra.
Okej.
Możesz sobie pozbierać te.
Ten gościu mi bardzo pomógł przy walce z psami. Znaczy, to był inny gościu, no ale tego samego typu.
To był jego brat bliźniak.
Tak.
On ci tego nie zapomni.
Dobra, to możemy lecieć, myślę. Mam 11 dusz do leczenia, musimy skoczyć do maszyny pseudonauki, ewentualnie tam troszeczkę tulecytu rozkraść. Tutaj w górę. Musimy iść do tego wejścia. <laughs> Jaki królik! Czy on mnie goni?
No bo on... Nie, on ucieka przed pająkiem.
No, ten tulecyt można by jeszcze skopać.
Czy ja mam przy sobie kilof? Nie mam, ale zaraz ogarnę. O, już masz. No i gitara.
To mi poświeć.
Łup, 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 łup.
Poświeć mi jak staremu.
Tak jest. Wyżej latarka, gnoju mały.
Czerwony. Sobie świecisz czy mi? <laughs> Czekaj, tu jest pomnik jeszcze.
<laughs> Nawet dwa. Nawet trzy.
Siekiero, kilof musimy zrobić. Czy ty umiesz złoty kilof i złotą siekierę?
Nie wiem, ale teraz ty poświeć przez chwilę. Jak to rozłupię.
Ej, bo my w sumie musimy no, się tego nauczyć.
No raczej. O, tak zrobimy.
Bo my nie rozwalimy tego, wiesz, bez złotego kilofa i złotej siekiery.
No raczej. Coś tam w bazie mamy.
Kiedyś jeszcze było, że napakowany Wolfgang może sobie z tym poradzić, ale znerfili to, wiesz?
A, widzisz. Czekaj, czego ja nie potrzebuję na tę chwilę obecną tego. Wow, nie tak, tak. Dobra, czy tu są... O, tu jest maszyna, ideallo.
O, zielone monety. Nice.
Czekaj, bo ja muszę zrobić sobie miejsce. Mogę zeżreć, mogę zeżreć.
Kurczę, tylko 5 sztuk.
Ciach.
Co ja chciałem, to chciałem.
Ciach. 34 tulecytu mamy.
No to ile się da, tu jeszcze jest zielony amulet na ziemi.
O, jest.
Ile się da, robimy tych koron.
Jeszcze z amuletami mogę pokombinować.
No, koniecznie. No, a jeszcze posąg jest.
Tylko muszę rzeczy powyrzucać, bo nie mam miejsca. Tak. W moim plecaku jest Star Color Stuff, więc możesz rozpalić, jak chcesz.
Jest, momencik. Ja też mam. Ha!
No to co? Koronki.
Yes! That's one I like it.
Ej, to dobra, bierzemy je na mordy.
No, tylko że oczywiście ja jak zwykle nie założyłem żadnego kasku.
Koronka leży pod maszyną.
I jakiś stary kask. Dobra, jest dobrze.
Jest całkiem okej. Jak chcesz, to mogę cię zaraz podleczyć.
No to zaraz. No i elegancko.
Dobra. Robię dalej crafting korony. Chcesz tulecyt klaba?
Na co nam się przyda?
A, fajnie jest mieć jednego.
A to w sumie.
Masz. Dobra, to ty ode mnie te koszmary. Po prostu odciągaj.
No a ty, dziadu.
Aha, paliwo mi się skończyło.
Zaraz ci coś jeszcze dam.
A nie, mam paliwo, mam też to. Czemu nie mogę craftować koron?
Tulecyt?
Nie no, mam.
Aha.
Czekaj, jeszcze zaraz zrobię ten zielony amulet kolejny.
No proszę. No mam jeszcze 14 dużo, jakbyś potrzebowała.
Jesteś bardzo głodna?
Dobra, już tyle tu nie mam. Starczy?
No, myślę, że tak.
Ja też myślę, że spoko.
Mhm. Czekaj, ja mam dwa bundling wrapy.
Ja mam jednego.
Tylko co ja nie czego ja nie potrzebuję? Kurczę, chyba wszystko potrzebuję to co... A nie, tego nie potrzebuję. Nie wiem, po co ja to mam. Dobra, na chwilę to wywal. To na pewno wywal. Raz, dwa,
Kurde, żółte amulety mogliśmy zrobić na walkę z tym świniołakiem.
trzy. A no w sumie niby tak.
Są tu czekaj. Żółty kamyk. Żółty amulet. Dwa tulecytu, dobra. Musimy tulecytu zdobyć jeszcze.
Momencik, raz, dwa, trzy, cztery.
Tutaj poniżej powinny być jeszcze pomniki.
Spakowane.
Chodź.
Powinny. Chrum, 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 mała świnka.
<laughs> Boże, jaki uroczy.
Nie wiem. Ej, jest mała i słodka, o co ci chodzi?
Tu jest twoja parasolka.
Ale na górze też miałem parasolkę.
<laughs> Wszędzie są twoje parasolki.
A, bo Ajbareli, ja!
Aaaa!
No właśnie, one się nie lubią.
Weź się wyeliminuj, co?
Nie, one są za słodkie, żeby je wyeliminować.
Z tego dusze lecą i jedzonko.
Nie, ja się ich boję, chodź.
No, wiesz co? Czekaj, bo tej dusze lecą, no.
Ale to są pająki. To są pająki, patrz.
Czekaj, one się już zainteresowały pająkami.
Widzisz, to było wszystko przemyślane.
Dobra, zbieramy heala na tego Daywalkera. Mam to. Dobra, no to my jesteśmy przy <laughs> świniołaku. Robimy unboxing tegoż pięknego bossa. A ty ode mnie Shadow odciągaj. I w ogóle Meserku, dzięki za grzyby, że miałeś jeszcze czas, żeby pozbierać po drodze. Ale ten chłop o wszystkim myśli.
Bo Wolfgang lubi grzybki. Po grzybkach ma dobre jazdy.
Dobra, tam Shadow idzie na mnie, więc weź, weź, bo ja muszę filar walić.
Szukam go. Chodź tu, dziadu.
Kurde, jeszcze ten marmur podnosi. Dobra, jest kolejny Shadow. Au.
Nie ciebie, tego bij.
Au. No. Bo mi postać marmur podnosi.
Dobra, mam go chyba. Ale tylko chyba.
No.
No.
No, jeszcze koszmarne paliwo.
Ty wiesz, ile ja hapsów straciłam przy tym?
Domyślam się. Chodź tu, dziadu.
You have one job.
Jakbym je widział, a z nimi to tak jest.
Ctrl F. No, i nie mogę. Dobra. Musiałam ten cały marmur podnieść. Raz, dwa i trzy. Jesteś wolny? Jest wolny. Dobra.
Freedom!
Dobra, tylko jeszcze muszę być chwilę psychiczna, żeby te dziady jego zbijać. Bierz te shadowy ode mnie. Możesz z nim biegać nawet.
Oj, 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 zabiłem go.
Czekaj, bo ja tutaj te jego gównioki muszę... No. To jest...
Ała! Dobra, mam go chyba, tego Shadowa. Nie, nie mam go. Chodź tu, dziadu.
No ja już klepię shadowy, o bogowie, jeden na mnie. Bo ja czekam na te gównioki od tego świniołaka, bo on przed walką wywala z siebie kilka cienistych takich małych gównioków.
Dwa. Szukam go. Mhm. Widziałem właśnie, mi się pojawił taki.
I trzeba, no...
O, chodź tu, dziadu. Ty, ale chodź tu, zostaw ją.
Dobra, to ja tylko te dziady od... O, dobra, on już jest uruchomiony. Dobra.
No to Shadow nara.
Można sobie psychę naprawiać.
No, rzucił się na mnie dziad.
A, nom, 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 Boże, bez recie błogosławię za te zielone grzyby. Trzymaj chwila.
Dwa.
Nagrodę.
Ty dziadu.
A, bo trzeba go 3 razy wydodżować. Dobra. No to od nowa dodge. A, od nowa dodge. Dodżuj. Pod pachę mu wbiegaj. Z 2, jeszcze 3.
Dawaj pachę.
A! Dobra. Moja wina. To ja ci może nie będę przeszkadzać. Raz, dwa, jeszcze raz.
O ty dziadu.
No i można mu lepać. Dobra, uwaga. Ale żeśmy mu obrażeń w ogóle wklepali.
Oj, oj, oj.
Trzy razy. Trzy razy trzeba go zdodżować teraz znowu.
Dawaj, dawaj, jeszcze raz. Aj ty kurde ty.
<laughs> Jaki on jest śmieszny w ogóle. Kocham go.
No.
No i klepa. Dobrze, ci bardzo, bardzo dużo obrażeń. Dobra.
O ty.
Jest na ciebie? Jest na ciebie, dobra.
Tak.
O, i tutaj, jak on robi krater, można do niego podbiec.
Mhm.
Patrz, tak? O bogowie, dobra, się nie udało, to był zły przykład.
Aha.
Oż ty gnoju. Dobra, pod pachę. 3 razy musimy go zdodżować.
Mhm.
Znaczy teraz będzie kolumnę rozbijał. Dobra, dawaj. Chodź tutaj do mnie, to ci heala rzucę.
Dobra.
<clears throat>
Dawaj, dziadu.
Bij kolumnę. Dawaj na kolejne kolumnę.
A tu.
W tej zbrojce od niego pójdziemy na tego, na Celestial Championa. Chodź, chodź tu, bo on się leczy.
A tu. Dobra, lecimy z nim. Aż ty draniu. I cyk, i cyk.
I pod pachę, pod pachę, pod pachę. Zawsze celuj pod pachę.
Ty, ale on nie używa Old Spice'a.
Śmierdzi?
No.
<laughs>
I chyba przykleił mi się jakiś jego kłak do twarzy.
No co ty? Dobra, czekaj. Ups. Ups. Ale dał.
Chodź tu.
Ale on ma w ogóle wysoką aurę niepoczytalności, nie wiem, czy zauważyłeś.
O, strasznie schodzi. Chodź tu, dziadu.
A kto pomyślał o grzybach? Meser pomyślał o grzybach. Ja jeszcze zajdę na zielony biom.
Chodź tu, grzybiarzu.
Ja w życiu bym o tym nie pomyślała. A?
Bo po co komu psychika?
Ała. Wiesz, co ci powiem? Tak, zeżrę jedną duszę i rzucę jeszcze ze dwie. A i widziałaś, jak wydodżowałam? Wydodżowałam w taki sposób, że mnie trącił.
Gin, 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 gin. <laughs> O.
<laughs> Zginął! <laughs> GG!
O.
GG!
O. Dobra, ale czemu on tak sobie ten...
Zobacz, ile on ma HP. On ma w tym momencie 0.
Ja pierdzielę.
Znaczy ogólnie pokazuje na tym, że ma jeden hapsa.
Aha.
No.
My power. This not coś tam. O, zniknął se w końcu.
No i masz schematy na ten, na zbroję i na kask, które są całkiem w miarę spoko.
O.
Ile masz hapsów?
Ja już jest git, jest, mam dużo, mam dużo.
Proszę.
Dziękować. O.
No, a może żeby amuletu nie zmarnować, no to go doładować?
No, może się przydać.
No, na Celestiala jak znalazł. Dobrze, że <laughs> Boże, ja się nie umiem wysłowić, że zeszliśmy do tych, no, ruin po te amuleciki.
No.
To co? Crabking, zbieraj te <laughs> schematy, ucz się zbroi nowej i kasku.
Ale masz psychę, może ty się nauczysz.
Ja mam 72, mi nie szkodzi. Ty się może naucz. Poznaj nowy content wcześniej.
Dobrze. Bzium. Bzium. Nie, złota nie chcę.
W tej jednej zbroi możemy pójść na Celestiala. Chyba że na dwie nam wystarczy. Chociaż ja wolę kask. Ja wolę kask. Ja wolę mieć jednak tego speeda na ciele i mieć coś na tym, na mordzie, żeby nie dostać w mordę. Dobra. No to koszmarny świniołek ubity był ze mną Meser.
Piłem.
Byłam ja, Pan Kawia, i widzimy się w kolejnych materiałach, które już niebawem. Pa!